Jest sobota, 30 stycznia, lecimy na testy COVID do kliniki. Parę minut mamy, ze 4 minuty na rowerze, lecimy. Zapłaciliśmy za testy w klinice i czekamy na pobranie nam, grzebanie w nosie. No, żadna przyjemność, jak kolejka była, kilka osób stało, także no, ludzie właśnie latają, nie? To do samolotu potrzebują. Także zaraz nam będą grzebać w nosie. <laughs> Test zrobiony, kolejka jak nie wiem co. Pełno ludzi na test. No naprawdę, aż nie wiedziałam, że aż tyle wiercił w dwóch dziurach nosa. Kurde, w Polsce robili tylko w jednej dziurze. <laughs> Tutaj łzy mi poleciały strasznie. No, żegnamy się z naszym apartamentem w Costa Teguise i pakujemy się na rowery. I mamy jakieś 19 km do następnego noclegu. A to tak spokojnie sobie pojedziemy, bardzo spokojnie. No także już przyszły panie sprzątające. My wychodzimy. Lanka już ma rower na zewnątrz. A jeszcze po wynik testu musimy się wrócić tam z Arturem. Wynik testu na COVID. Ale to chwila, moment, bo to jest blisko. Klucz zostawiliśmy w schowku. Na kod pan sobie wyciągnie. I jedziemy teraz po wyniki testów covidowych. No i mam wynik testu negatywny, także jestem szczęśliwa i spokojnie mogę wracać do domu. O, negatyw. Jedziemy do Puerto del Carmen na nocleg. Ostatnią noc. I tak będziemy wstawać koło 3:00 nad ranem, ale będziemy mieli dużo bliżej do lotniska. Ostatni rzut na Costa Teguise. I na ocean w Costa Teguise. Jesteśmy w drodze do Puerto del Carmen i zjechaliśmy sobie na taką groblę w Arrecife. Nie wiem, czy to jest tam na końcu latarnia morska, czy co, taka malutka. Ale sobie tutaj zjedziemy. Mamy czas cały dzień. To sobie zobaczymy.
Co to tam jest na końcu? Muzeum i tak zamknięte. To trochę posiedzimy, czy postoimy tutaj. Ładna plaża. No, w środku miasta.
Po coś przychodzi się do Muzeum Historii? Opalać się, kurwa, na plaży. <laughs> I na kamieniach tam ludzie się opalają, a tu na dole też pan piwerko w ręku.
Tu?
Po lewej stronie, w dół.
A ten na środku na plaży?
Nie, tu, zobacz.
A, tutaj gościu. No. A, tu jest pan ukryty.
Także pamiętaj, jak twoje dziecko mówi, mamo, ja dzisiaj idę do Muzeum Historii w Lanzarote, to będziesz wiedziała, co tak faktycznie robi.
Piwerko. No. Pogoda fajna, bo jest godzina 12. To jest najcieplej, jak się tylko da.
Patrz, co zrobili. Dzwon tego muzeum obwiesili lampkami, jakby to była choinka.
A to ciekawe. Aha. No święta. Jezu, ja mam w domu jeszcze choinkę do złożenia. Jak przyjadę, będę choinkę składać. <laughs>
Światełka zdejmować.
Masakra! I światełka będę zdejmować z okien. No, już nie było szans, żeby to do 14 zrobić. Do 14 stycznia. Już nie miałam czasu przed tym wyjazdem.
Do 2 lutego teoretycznie można mieć choinkę.
Do 2 lutego? Według wiary katolickiej czy johannesburskiej?
Tak.
Ale czemu ten? Bo ja słyszałam, że do Trzech Króli, do 6 stycznia.
Nie, 2 lutego jest Matki Boskiej Gromnicznej i wtedy już się zaczyna inny rozdział, wiesz, w roku katolickim.
Jest jakieś inne, nie? Święto. Aha. A, widzisz, jak zapamiętałaś. W kościele. W roku kościelnym. No. Mój rower wygląda jak jakiegoś obwiesia, bo coś tam na bagażniku przyczepiłam. Trudno.
Nawet ja wyglądam na obładowaną.
Wzięliśmy <laughs>
Bo mam w środku sok, 2 jogurty.
sok, dwa jogurty. Ja mam kawę, papier kuchenny.
No i oczywiście tak się wypakowałam, bo mam 3 magnesy aż, to tyle mi miejsca zajęły.
Aha. A.
Dlaczego masz tak obładowane?
Dobra.
Bo 3 magnesy kupiłam.
Jakoś to zużyjemy te rzeczy tą ostatnią noc. I herbatki.
A, dobrze, że papier toaletowy schowałam do środka, bo jakbyś na wierzchu miała papier toaletowy, to by śmiesznie to wyglądało.
Tak. Tak. Dobra. Niesamowite jest to, że tu jest, nie wiem, w słońcu chyba z 30 stopni, a jak wylądujemy jutro za półtorej doby, to będzie kurde z -2 albo -3 czy coś takiego.
Weź mnie, nie denerwuj.
No, to będzie przykre.
Nie chcę jeszcze o tym myśleć.
Lepiej nie.
Tutaj tak przyjemnie grzeje to słoneczko. Wiesz co, tego słońca mi będzie brakowało w Polsce.
No pewnie!
Nie, nie, to wiesz, bo ciepło to się ubierzesz, okej, w biurze siedzisz, w domu to jeszcze jest ci ciepło, nie? Ale kurde, jak tego słońca nie będzie, to jest załamka.
Słońce daje życie. Za dużo słońca też nie jest dobre, ale takie to przyjemne to.
Dobrze na psychikę robi. No. Jedziemy, jedziemy wzdłuż morza. Jedziemy wzdłuż morza, a tu nagle patrzymy, jest wybieg dla psów, taki ogrodzony. Ludzie tu przychodzą z pieskami i pieski się gonią. O proszę. Można się z pieskami na luzie pobawić bez smyczy. Dosyć spory nawet ten wybieg dla piesków. A tu zaraz ocean. Fajnie mają pieski. Dobra, jadę za nimi, bo oni mi uciekną. Bo zobaczyłam wybieg dla psów i muszę to sfilmować, a ci jadą dalej. Dobra.
Mistrzowie drugiego planu jesteście.
No.
A za nami miasteczko, które właśnie opuściliśmy. Wyprzedź mnie z lewej strony. Pomachaj teraz do kamery.
Taki tutaj bulwar jest i było oznaczenie po hiszpańsku, że nie wolno jeździć na rowerach. Tylko dzieci poniżej 14 roku życia mogą, więc musieliśmy zejść z rowerów i policjant chodzi i zwraca uwagę wyraźnie osobom na rowerach. O Boż, no dobra, no to kawałeczek tylko. Policjant zaczepiał ludzi, którzy w grupie stali i kazał im się rozejść, bo za dużo ludzi w jednym miejscu stało. I pilnuje, żeby za dużo ludzi nie stało razem. No tak jak u nas właściwie, no. Ta sama sytuacja. Co tam jest, Blanka?
Wiesz co, to jest jakiś, można powiedzieć, rezerwat w sumie trochę, taki morski. I pokazane jest, że jakie są reprezentacyjne gatunki, nie?
Mhm.
O, jakaś płaszczka.
Tu w tym miejscu, w tej zatoce, tak?
No, taka fajna, kolorowa rybka. No.
O, patrz, tak wygląda, jak się nazywa, Cangrejo araña, czyli krab pająk.
Playa Honda.
Nie wiem, jak się po polsku to mówi.
<laughs> Aha.
Arrow crab. Fajny. Że to są te, dno jest pokryte skałami, ale między skałami też jest roślinność.
Musimy chwilę odstać, żeby ten policjant zniknął za rogiem. Żebyśmy mogli na rowery wsiąść i odjechać stąd.
Nie, ja myślę, że i tak się przejdziemy. Zobaczcie, bo tutaj mamy knajpeczki po prawej stronie.
Myślisz? Że może zza rogu jakiś znowu policjant wyjść, nie?
Tak, tak, już przed nami. Dobrze, żeśmy zeszli sami z tych rowerów, bo teraz mijaliśmy takiego faceta, normalnie zatrzymał. Zatrzymał i kazał mu założyć maseczkę i zejść z roweru. A mówiłaś, że przegonił tam grupkę taką.
Tak, tak, tak. Kilka osób stało i podszedł i prawdopodobnie,
Lokalna banda się zebrała, a on rozgonił towarzystwo.
żeby nie mnożyli wirusa. No ci tam pod drzewem.
Dobra, idziemy.
Kilka osób stoją. Idziemy na razie, tak? Idziemy.
Idziemy, tak, idziemy, nie.
Dobra. No widoczek super.
Żeby po deszczu wyrośli ci ludzie, nie?
Tutaj, no, że tak nagle ich dużo. Ale czekaj, dzisiaj jest co? Sobota dzisiaj jest. Może dlatego oni nie mają pracy może dzisiaj. Że nie pracują.
Oni mają wolne i wszyscy wyłażą, nie?
No. No. Tylko pokażę lotnisko. Bo ja pamiętam w tym pierwszym dniu, że ja nawet zauważyłam na mapie, że to się Playa Honda nazywa. Fajnie tu, ale musimy się zmywać dalej. No, taka ładna ta plaża. Przy samym lotnisku w zasadzie, bo tu zaraz lotnisko widzimy już.
Niesamowite. I taki czuć tutaj w ogóle nie czuć, że jest jakiś COVID czy coś, nie? Ludzie normalnie, oprócz tego, że mają maski, nie? To normalnie ludzi pełno w knajpach, w ogóle tu chyba się wszyscy Hiszpanie pochowali.
No, maski. Ale to chyba dlatego, że dzisiaj sobota jest i takich tutaj jest dużo dzisiaj. Naprawdę ich siedzi dużo po tych knajpkach dzisiaj tutaj. Aż nam szkoda stąd odchodzić, bo tu z tyłu plaża, morze, ocean. No.
A sprawdzałaś, jak się to nazywa? To nie jest Arrecife już?
Nie, nie, nie. My już dawno jesteśmy za Arrecife.
Jak ty to masz te okulary tak, że masz tą maskę tu naciągniętą i okulary na maskę? Jak śmiesznie.
No.
No tak można.
<laughs> Zamaskowana jestem teraz.
Jestem alien.
Tak, no właśnie, tak śmiesznie to wygląda. Ja wolę mieć ten nos trochę odsłonięty. No fajnie tu, ale trzeba dymać. Dymać, gdzie jest mój rower? Tam z przodu.
Jak chcesz, to ty se dymaj, ja pojadę.
<laughs> Dobra, idziemy, bo musimy na stację benzynową powiedzieć im, że koło 5 nad ranem po kartony przyjdziemy. Tu stacja benzynowa jest zaraz tutaj rzut beretem. Podjedziemy i powiemy, żeby nas wpuścili w nocy na stację. No i będziemy nad ranem składać rowerki. No. Sytuacja jest taka, że kartony na stacji benzynowej są, tu w tej stacji w środku są, ale stacja jest zamykana na noc i otwierana dopiero o 7 rano. My mamy autokar spod lotniska o 8:10 na Fuerteventurę, więc zrobimy tak, że przyjedziemy tu z półtorej godziny, 2 godziny wcześniej, rozłożymy rowery i jak o 7 otworzą stację, to weźmiemy kartony, powinniśmy zdążyć, powinno nam starczyć czasu. Musimy spontanicznie działać, nie mamy innego wyjścia. I tyle. Nie?
No.
Stacja jest zamykana na noc, także nie będziemy mieli takiego komfortu czasowego. Będziemy się musieli trochę śpieszyć po prostu. No. Damy radę, musimy. Teraz też nie wiemy, czy lotnisko nie jest zamknięte i na przykład też nie jest otwierane jakoś tam o 8 na przykład, bo te wózki tam są. No ale nie, mi się wydaje, że ja wózki widziałam 2 tygodnie temu na zewnątrz. Kilka wózków, tak mi się wydaje. Ja tam nawet zjadę i podjadę zobaczyć, ale mi się wydaje, że tam stały te wózki. Zaraz sprawdzę. No. Tak wygląda lotnisko na Lanzarote. Po prostu nikogo tu nie ma. Tam siedział jakiś gościu. Idziemy się do... Czy do tych wózków się dostaniemy? O, tu jest informacja i Blanka się dowie. Po prostu 3 osoby na krzyż, masakra. No nie, już widać, że facet mówi, że nie jest otwarte 24 godziny. No byliśmy teraz na lotnisku. Mamy nagrane wszystko. Wiemy, o której lotnisko jest otwierane, o której stacja benzynowa. Ustawiliśmy sobie to tak, że przyjdziemy na 5:30, jak lotnisko jest otwierane. Na terenie lotniska rozłożymy rowery i o 7, jak stacja benzynowa będzie otwarta, ktoś pójdzie z wózkiem po kartony na stację benzynową.
I wpakujemy wszystko do kartonów. Autokar odjeżdża 8:10 na Fuerteventurę spod lotniska na Lanzarote. Takie to skomplikowane, no ale tak to już mamy zaplanowane. No, ta ścieżka rowerowa od lotniska prowadzi wokół lotniska i teraz nią dojeżdżamy do samego morza, do dalszej ścieżki rowerowej, która do innego miasteczka prowadzi, także komfortowo się jedzie z lotniska na rowerze. I gdzie teraz? Tutaj w prawo, tak.
Ale najpierw chyba znajdziemy te mieszkanie, nie?
Tak, mieszkania
A potem... Artura widać? Widać Artura, dobra. A takie przy ścieżce rowerowej wzdłuż plaży znaleźliśmy taki ogródek z figurami ułożonymi z kamieni wulkanicznych. Śmieszne. <laughs> Już mamy niedaleko do hotelu. Najpierw tam dojedziemy, weźmiemy to mieszkanie, a potem pojedziemy coś zjeść. Bo to już jest rzut beretem, to już nam to dużo czasu nie zajmie. O, piękne miejsce. No to jest aż stwierdziłyśmy, że to jest aż rozpusta, że taka plaża olbrzymia, piękna, jest pusta i nie ma ludzi. Że to aż szkoda, że to się marnuje. A ludzie siedzą gdzieś w zimnych krajach w Europie, siedzą w domach i nie mogą tu przyjechać. Szkoda. Pustki.
Jesteśmy ostatnimi ludźmi na tej planecie. Tak przynajmniej się czuję.
Takie wrażenie, no. Parę osób tam gdzieś. Dojechaliśmy do miasteczka, którego nazwy na razie nie potrafimy zidentyfikować.
Ale zimno!
I tą jedną... No, tak?
Żartuję.
Nie! <laughs> Ciepło jest. Tą jedną noc spędzimy tutaj w tym apartamencie. Powiem szczerze, że jest słodki ten apartament. Tutaj na górze są takie w takich schodkach powyżej apartamenciki. Nam dali na całe szczęście na parterze z tymi rowerami wygodniej. I jest taki fajny ten apartament. Ale my tu będziemy tylko 24 godziny. Nie, 12 godzin. 12, bo koło czwartej, w pół do piątej wyruszamy na lotnisko nad ranem. Także jedziemy do restauracyjki jakiejś, rowerki już żeśmy sobie ściągnęliśmy sobie z rowerków już sakwy i... O Jezu, tego palucha zawsze muszę włożyć w kamerę. I jedziemy coś zjeść. No i tyle właściwie na dzisiaj. Już chyba więcej nic nie zdziałamy. Chyba że coś się niezapowiedzianego wydarzy. Taki jest nasz apartamencik. Palemki rosną przed wejściem. No.
Rowerki stoją w środku.
Jedziemy jeść. Jezu, zaraz będzie 18.
Nie no, mamy jeszcze 1,5 godziny czasu. Dobra, szukamy jakiejś fajnej knajpki.
Ten pomidor w środku, no troszeczkę. A to jest zupa pomidorowa z owocami morza, ale spoko.
W tej zupie. Mhm. No musi taka być.
I pan, no. Mhm.
I panę, czyli pieczywo. No to zaraz pani przyniesie.
No pan.
Pewnie przyniesie kawę w tym czasie. Dobra, to są nasze deserki włoskie. Bo włoska knajpka. Moje jest klasyczne tiramisu. Ty masz, jak to się nazywa?
Sufle.
Suflet na gorąco czekoladowy z gałką lodów. A Artur ma profiterolki z czekoladą.
Czyli ptysie.
I też ma chyba gałkę lodów, nie? No i jeszcze dostaniemy kawki. Ale to za chwilę je dostaniemy. No już nam pani przyniosła kawki. Ja mam z Baileysem. Ty masz z likierem Tia Maria, tak?
Tak.
A Artur ma klasyczne cappuccino.
Z cukrem.
<laughs> Po restauracji musieliśmy szybko lecieć na drugą stronę ulicy, bo zaraz będzie policja jeździła i będą sprawdzali, które knajpki zdążyły się zamknąć, które nie, bo zauważyliśmy, że o 18 zawsze policja przejeżdża wzdłuż tych deptaków i sprawdzają, więc wyszliśmy tutaj z kawą i z deserem, żeby skończyć to jeść, bo nie można już na terenie restauracji. No, tak to jest. Zaraz przyjdą jeszcze. Przypinają rowery.
No, zdrowie wszystkich tych, którzy...
Ale maskę musi.
Obciągnij maskę. Pijemy zdrowie wszystkich, którzy nas śledzą.
Tak, właśnie. Bo mamy z alkoholem kawusie.
Tak jest, więc wasze zdrowie.
Ostatni rzut wieczorny na wybrzeże na Lanzarote. Ale pięknie, jutro już tego nie zobaczymy.
A wiesz, co jest niesamowite?
Będziemy...
Ja czuję to, jak to miasto musi w środku sezonu żyć, nie?
No.
Tutaj jest, teraz jest taki chill, ale widzę te wszystkie pootwierane sklepy, widzę oczami wyobraźni tych ludzi spacerujących w jedną i w drugą stronę, te całe rodziny zbierające się z plaży, nie?
No pewnie, ta muzyka. Pewnie. Mhm. <laughs> Jasne. Muzyka na pewno z tych knajp, wiesz. Z tej knajpy taka muzyka, z innej taka, nie? Ludzie, wiesz, wydurniający się gdzieś tutaj, wygłupiający się gdzieś na plaży, no na pewno. Ładnie tu jest rzeczywiście ładnie. Jak to się nazywa ta miejscowość w końcu? Nie Tias?
Nie, to jest, zaraz ci powiem.
My gdzie jesteśmy? To się nazywa... Kurka wodna. My jesteśmy Playa Grande, a miejscowość, kurczę, miejscowość nazywa się Puerto del Carmen.
Aha, czyli to jest to słynne Puerto del Carmen. No dobra.
Puerto del Carmen.
Mhm.
Playa Grande.
No ładnie.
Taka Grande jest, to ja nie wiem. Tamta wcześniejsza była Grande.
Nie, no jest długa. Tamta była szersza, no. Tamta była szersza. Tak.
To powinna być Playa Larga.
<laughs> Ale fajnie.